Dzień dobry, witajcie w kolejnym screencastie. Dzisiaj dowiecie się, jak prowadzić webinaria w programie ClickMeeting. Zaczynamy oczywiście od zalogowania się na stronie click meeting kropka com. Po zalogowaniu się widzimy wszystkie nasze wydarzenia, daty i nazwy wydarzeń, które już stworzyliśmy. Rysuj razem z Anną to wydarzenie, do którego dzisiaj będziemy zapraszać uczestników i prowadzić webinarium. Klikamy na tutaj podświetlony tytuł i mamy tutaj dwa linki wyróżnione. Jeden to jest adres formularza, pod którym możemy się zalogować do webinarium oraz adres pokoju bezpośrednio do obsługi tego wydarzenia. Także klikamy na ten adres pokoju, łączymy się z tym pokojem i mamy takie okno: rozpocznij wydarzenie. Zielone to jest rozpocznij wydarzenie, będzie oznaczało, że jeżeli kliknijmy na nie, to od razu wszyscy uczestnicy automatycznie też będą widzieli to, co wszystko się dzieje. Także nie polecam klikania od razu tego przycisku. Przygotuj wydarzenie to będzie moment na to, żebyśmy się mogli przygotować, załadować jakąś prezentację. Także klikamy na to, na ten tutaj przycisk przygotuj wydarzenie i teraz w tym momencie tylko i wyłącznie my jako prowadzący widzimy, czy administratorzy tego wydarzenia, co się dzieje. Jeżeli będziemy chcieli je odpalić, czyli rozpocząć, klikniemy tutaj w dolnym rogu lewym rozpocznij wydarzenie, ale o tym za chwilę. Zamykamy menu i co? W pierwszej kolejności chcielibyśmy tutaj załadować jakąś prezentację, przygotowując się. Co robimy? Prezentację ładuje się do plików, czyli co, zmieniamy zakładkę, wracamy do ClickMeetingu i mamy tutaj możliwość załadowania plików, jedynie plików w P D F-ie albo zaimportowania ich z Dropboxa. Miejsca tutaj mamy tyle, ile tak naprawdę będzie wynikało z naszego abonamentu w ClickMeetingu. Ja mam ponad dwa giga, tak jak widzicie. Przeciętnie taki rozmiar prezentacji to jest około dziesięć do dwunastu megabajtów. I e, chcąc załadować plik, wskazujemy konkretny plik z naszego komputera i po prostu go ładujemy, pamiętając o tym, żeby był przekonwertowany na plik P D F. Jeśli mamy już taki plik załadowany, wracamy do naszego okna i wybieramy tutaj z menu po lewej stronie, możemy sobie tak rozwinąć też, dodaj prezentację.
I ja mam taką prezentację już przygotowaną na jakieś wydarzenie. I co ważne, na dole tutaj mamy możliwość też przeklikiwania się między prezentacjami, mamy możliwość powiększenia lub pomniejszenia tego okna prezentacji. Jest możliwość także pokazania albo wyłączenia tych miniaturek. Tutaj fajna funkcja jest taka, że no, przez chwilę możemy zawiesić wyświetlanie tych wszystkich slajdów uczestnikom, żeby na to zwrócić uwagę. Kolejne kliknięcie to jest wielkość naszego wskaźnika, kolor wskaźnika i tutaj wskaźnik mamy do wyboru taki, że w ten sposób, jeżeli będziemy poruszali się, to wszyscy uczestnicy będą widzieli ten wskaźnik, w którym miejscu coś chcemy na coś zwrócić uwagę. Prywatny kursor to my widzimy, coś pokazujemy, nie jest, jest to widoczne dla innych uczestników. Można także rysować na naszej prezentacji, wybierając odpowiedni kolor, zaznaczać jakieś elementy. I zmienimy ten kolor na czerwony, żeby użyć takiej strzałeczki. Możemy także na to wymazać, co nam się nie podoba, czyli gumka. Możemy jakiś pisać tekst. I y, mamy jeszcze do wyboru wstawienie obrazu jakiegoś oraz strzałek w dowolny sposób. Wybierzmy tutaj taką strzałkę. O, możemy na to wskazywać. Także tutaj jest pole do wyboru. Dobrze. Czyli mamy już prezentację wgraną. Co dalej? Chcemy, żeby uczestnicy widzieli także prezentera. Jak to zrobić? Możemy skorzystać przede wszystkim z kamery wbudowanej na przykład w laptopie, jeżeli prowadzimy z laptopa takie wydarzenie. Ja częściej korzystam z kamery zewnętrznej. Pamiętajmy, że ta kamera musi być połączona przez wejście U S B do komputera. Wtedy mamy dużą, duże prawdopodobieństwo, że ClickMeeting wykryje tą kamerę i ją pokaże. Ja korzystam z kamery Logitecha C dziewięćset dwadzieścia dwa. On ma też wbudowany mikrofon i jak go uruchamiamy? W prosty sposób klikamy tutaj na okienko czarne, które mieliśmy i zezwalamy użycie wtyczki Flash na użycie mikrofonu i kamery. Tutaj już mamy w tym momencie wybór, z jakiego źródła chcemy korzystać, także z mikrofonu, czyli czy z wbudowanego, tu mam Yetiego podłączonego, czy z właśnie z tej kamerki Yeti, także mamy też inny może mikrofon niż kamera. I tak i do wyboru dwie kamery zbudowane oraz zewnętrzne, którą tutaj już widzimy obraz. Urządzenie działa poprawnie, bo widzimy, wszystko jest w porządku. I czekamy. I widzimy, że tutaj już jest cały obraz kamery nasz. Podobnie klikamy na mikrofon, on już automatycznie nam się połączy. Zawsze możemy wszystko jeszcze zmienić. Ustawienie dźwięku i obrazu. Klikamy i tu mamy do wyboru właśnie nasz mikrofon. Ja przełączam na mikrofon Yeti, to jak widzicie teraz mówię, to ten byłby mikrofon użyty. Obraz z kamery zewnętrznej C dziewięćset dwadzieścia dwa, oznaczenie Logitecha. Zmieniam jeszcze na jakość H D, żeby poprawić obrazu, tu widzieliśmy się poprawił. Jeśli mamy problem, nasza kamera nie jest wykrywana przez tutaj aplikację, możemy, próbujmy zawsze odświeżyć. Jeżeli to się nie udaje, to ja po prostu restartuję często komputer już z włączoną kamerą, z włączonym mikrofonem. Przy ponownym odpaleniu mam większą możliwość, że większe prawdopodobieństwo, że będzie wszystko prawidłowo działało. Co jeśli nie chcemy, żebyśmy nie, nie byli widoczni w czasie naszego webinarium? Możemy ten panel zmienić, ale też możemy wstawić jakiś awatar, jakieś zdjęcie. Jak to zrobić? Tutaj już wgrane są dwa, jak gdyby, jeżeli chcemy zewnętrzne jakieś logo naszej firmy albo jakiś, jakiś obrazek załadować, to klikamy tutaj w ten krzyżyk i wskazujemy w konkretne miejsce na komputerze. Ja wybiorę tutaj ten wskazany i przełączamy w ten sposób. Na przykład zdjęcie prezentera jakieś możemy wstawić tu już dowolnie. I tu widzimy też okno do, do czatu, yy, czyli prowadzenia korespondencji z naszymi uczestnikami. Możemy się na nie przywitać, możemy zachęcać do zadawania pytań i w ten sposób to będzie pokazywane. Tu jest także zakładka uczestnicy i tutaj nam pokażą się wszyscy uczestnicy, którzy są z różnymi prawami uczestnika albo moderatora w trakcie spotkania. Możemy im włączyć wiele różnych funkcji, takie jak tryb zadawania pytań, czy wyłączyć tą funkcję w ogóle uczestników, wtedy inni nie będą mieli możliwości widzenia i jak, jak inni uczestnicy biorą udział w naszym webinarium. Ale to już jest temat na kolejne nasze spotkanie. Jesteśmy gotowi, mamy prezentację, jeszcze może wyczyśćmy tutaj nasze wcześniejsze rysunki, czyli czyścimy ekran, zmieniamy na wskaźnik taki, który będzie pokazywał jakieś elementy. Czekamy na konkretny moment i w momencie chęci rozpoczęcia webinarium klikamy na zielony przycisk i rozpoczynamy wydarzenie. I od tego momentu wszyscy uczestnicy już widzą nas, słyszą nas, widzą ten obraz, który przed sobą teraz my także mamy i y, jeśli mamy ustawione nagrywanie automatyczne danego wydarzenia, u góry przy R E C pojawia się nam czerwona lampka migająca, to oznacza, że w tym momencie mamy nagrywane wydarzenie. I na zakończenie tylko jeszcze, jeśli mówimy o nagrywaniu, to pokażę, że jest możliwość opcji, aż cztery opcje nagrywania, wszystkie okna, prezentacja i wideo, prezentacja sama albo wideo, pasek i prezentacja w tym wypadku. Dziękuję i do zobaczenia na kolejnym screencastie.